Siemanko, tutaj Daria i witam na kanale Darlivka. Dzisiaj ze mną jest... O matko!
Oliwka!
Oliwka jest nadal czerwonym kapturkiem, bo nie miałam kiedy jej przebrać, ale my dzisiaj robimy znowu bitwę Toca Boca. Dzisiaj będziemy robić sypialnię. Kto zrobi ładniejszą sypialnię? Oczywiście wy, kochani widzowie, decydujecie w komentarzach, piszcie, kto tam zrobił ładniej, co wam się bardziej podoba, a może co powinniśmy zmienić, czy nie wiem już sama co. Oczywiście, jeżeli odcinek wam się spodoba, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a my już lecimy urządzać nasze sypialnie, tylko tak. Kto bierze które pomieszczenie? Bo wzięliśmy sobie znowu ten mały domek.
Ja większe.
Nie ma, że większe. Ja zawsze odpuszczałam Oliwce.
Ja chcę większe.
Ja chcę to. Ja chcę to zielone.
A ja chcę to.
Dobra, okej.
Bo mam większe.
To jest moje, to jest twoje. Nie wiem.
Ja mam większe, haha.
Ha, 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 dobra. To więc ja będę teraz pierwsza, dlatego że Oliwka cały czas była pierwsza.
Nie, ty byłaś pierwsza, tylko jeden raz byłam.
Dlaczego? Dobra, zaczynamy urządzanie i proszę bardzo, ja sobie tutaj łóżko wzięłam. Nie wiem, co dalej w ogóle.
Ej, czemu ty ze mnie zgapiasz?
Ale co ja mam?
No ja zawsze biorę te łóżko.
Boże. No ja też biorę to łóżko, bo mi się mega podoba z tego dodatku.
No i to.
Ej, poczekajcie, tylko że jak ja wezmę tak, będę musiała tutaj bardzo, ale to bardzo pokombinować, dlatego że słuchajcie.
No czemu ty ze mnie zgapiasz? Też tą półkę będę brała. No co, Oliwia?
Oliwia, weź no ty się... Ja jestem pierwsza i ja tutaj, czy widzowie, czy wy widzicie, żebym ja z czegoś zgapiała? No bo ja tutaj nie widzę żadnego zgapiania.
Nawet tapety teraz nie zrobię.
Nie, no ja tapetę zawsze robię na koniec. W mojej sypialni oczywiście nie może zabraknąć pięknego ulubioniaczka, tylko że troszeczkę jednak ta sypialnia jest za mała.
Jaka?
Trochę żałuję, że ją wzięłam.
Ej, nie pasuje ten ulubioniak, bo jest szare tu, a tu jest takie drewniane.
Dobrze, ale skąd wiesz, jakie ja będę miała ściany na przykład? Tutaj nad łóżkiem.
Ściany mogą być brązowe.
O nie, co tutaj? O, wow, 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 nie, nie, nie. Dobra, jest tak, zostawiam tak, chociaż ta półka jakby tam z tyłu. Dobra, jest okej. To łóżko trochę wysunęłam, ale to wszystko jest celowe. I ja sobie tutaj jeszcze nad moją półeczką powieszę lustereczko piękne, taką ala toaletkę tutaj zrobimy.
Lustereczko.
Jakieś kosmetyki, jakiś może koszyczek z kosmetykami. Damy radę, to jest taka mini sypialnia, więc trzeba sobie tutaj jakoś radzić i tak to fajnie poustawiać, żeby wiecie, żeby było ok. Te kwiatki tutaj ładnie będą pasować, tylko że chyba z tej strony bardziej.
Kończysz już?
Nie, jeszcze chwilka, jeszcze tutaj parę rzeczy muszę zrobić. Ten koszyk bym chciała jednak z tej strony przesunąć i teraz sobie lecę do łazienki po jakieś kosmetyki, które mogłabym tutaj wrzucić.
Ręcznik.
Ręczniczek sobie wrzucę tam do koszyka. Tutaj sobie położymy jeszcze szczotkę, bo będzie fajnie wyglądała. Tutaj jakieś perfumy myślę też. I to nawet może spoko wyglądać. A resztę już sobie wrzucę tam bezpośrednio do mojego koszyczka. I myślę, że tutaj o jeszcze coś takiego wrzucimy sobie i jeszcze sama nie wiem co, wiecie, może jeszcze po prostu zapas perfum zrobimy i o, tutaj proszę bardzo, będzie, o nie, to brzydko wygląda, o nie, nie, nie. O nie, nie, nie. Dobra, to musi zostać tak. No i teraz będę walczyła ze ścianami, słuchajcie. Nie no, wygląda to fajnie. Zobaczymy, jak dojdą tutaj jakieś ściany właśnie tego ulubioniaka. Mogę trochę przesunąć. Ale no jestem ciekawa bardzo sypialni Oliwki. Ja sobie tutaj robię białą podłogę od razu.
Będę miała lepszą, a wiesz, że będę znowu na pet shopy.
Jakie pet shopy?
Znowu za puszki.
Znowu zapuszki? O nie. Poczekajcie, wiecie co? Oj, tak by było nawet spoko. Nawet mi się podoba, ale zastanawiam się nad tym, tak jest tak cieplej, ale coś mi jednak tutaj tak bardziej mi to siedzi.
Ej, to nie jest fioletowe?
Żeby cegiełka była jednak.
To jest fioletowe.
Co jest fioletowe?
No ta podłoga.
Nie, ona jest biała, Oliwka. Dodatkowo oczywiście w mojej sypialni muszą być dywaniki i te dywaniki tutaj fajnie nam dodadzą czegoś na tej podłodze, bo tak jakoś pusto było. To łóżeczko sobie ustawiam. Jeszcze oświetlenie, słuchajcie. I chyba będzie ok. Zastanawiam się, czy by się zmieścił ten wiszący fotel tutaj jeszcze mi z przodu, albo tutaj przynajmniej. Myślę, że ten fotelik może, ale no może by pasował. Zastanawiałam się jeszcze, wiecie, nad czym, może nie. Właśnie może ten fotelik sobie wyrzucę, a weźmiemy tą osłonkę. Tutaj położymy i to by było fajne, nawet tak myślę. I teraz jak zrobimy tak, to ona będzie, no o matko, a ja pod łóżkiem leżałam. Ajajajajajajaj, oświetlenie, oświetlenie, jeszcze bym zapomniała.
Kończyłaś?
Już zaraz tobie oddaję, Oliwcia. To tak, no właśnie, jakby tutaj zrobić, jakby tutaj to oświetlenie zrobić?
A czemu to zasłania to?
No bo to tylko tak teraz widać, wiesz? To ja sobie chyba zrobię po prostu takie trzy lampy tutaj na górze. Tak mi się wydaje, żeby jedna była tam nad łóżkiem, jedna nad tym, jedna nad tym. No nie wiem. Zrobiłam taką skromną, fajną, milutką, fajniutką, pyk, pyk, pyk i siup.
Siabadaba.
Dobranoc.
Przechodzę do drugiego pokoju i ja, Oliwka, tutaj jestem, w tym pokoiku zielonym, takim neonowym. I no tu przeszłem.
Jakim zielonym? A, ale robisz ten żółty koło mnie, tak? Dobra.
Pomarańczowy, mama.
No dobra, dobra, pomarańczowy to już rób.
Tapeta, tapeta, to wiecie, jaką chcę. I czemu się nie da? A, da się. Pyk, pasuje.
Ej, ja wzięłam biały, a ty fioletowy.
Nie, moje jest białe, twoje jest kremowe, Oliwka, buduj.
Zobaczymy. Ciekawe, jak widzowie wybiorą łóżeczko na start. Łóżeczko na start. <laughs> Dobrze. Ja zawsze robię też dywanik taki.
Ja tylko bym chciała powiedzieć, że zobaczcie, że ja miałam utrudnienie, bo miałam mniejszą sypialnię. Wiem, że sama ją wybrałam, ale możecie tam to docenić w komentarzach, kiedy będziecie wybierać zwycięzcę. Ładnie, Oliwka, ładnie.
Nie, to sobie przesunę jednak. Cyk, cyk. Teraz zrobię toaletkę tutaj i szafę. Szafa będzie zasłania okno, bo okno mi się nie przydaje. A ta szafa będzie biała, jak zawsze biorę, taka, bo ta szafa pasuje zawsze na wszystko. No to okienko trochę wystaje, ale już ładnie jest. Chciałabym mieć taki pokój właśnie. I toaletka będzie miała takie coś. Kwiatek, tak to muszę go wysunąć, mojego kwiatuszka. I tutaj postawię sobie dywanik chmurkę, nie. Może wezmę dywanik, ten dywanik, bo ten dywanik pasuje tutaj. No, pasuje bardzo. Więc biorę sobie obraz jakiś będę kładła. Dobra, więc to biorę tutaj, bo to pasuje. Mama, oceniaj.
No ładnie, podoba mi się. Tylko że ja no nie mogę się do tej kanapy, tak dla mnie tak jest, no nie, nie, nie.
Ale ja chciałabym mieć takie.
No jeżeli...
Do książek to jest.
Okej, no to jest twoja sypialnia, więc ty decydujesz.
No decyduję, decyduję. Dobra, teraz biorę tutaj jakieś szafki, żeby położyć sobie kosmetyki. Na pewno ta szafka będzie biała, bo ta biała szafeczka mi pasuje. Nie ta, nie ta, bo jest za duża. No ta będzie, ta średnia. Ta średnia tutaj idealnie pasuje. Tutaj będzie jedna szafeczka i malutka będzie też na perfumiki. Dobra, weźmiemy sobie te krzesełko. O, nie, nie pasuje. To białe wezmę jakieś.
No nie wiem, powiem ci, że to niebieskie wcale nie wyglądało najgorzej.
Czy niebieskie?
No to co wzięłaś przed chwilą ten fotel?
Dobrze, widzowie, ocenijcie w komentarzach, czy dobrze wyszło mi z tą kanapą. Jak mamie się nie podoba, a mi się podoba, to co mamy zrobić?
No ale wiesz, no ja to nic nie mówię, bo to jest twoja sypialnia, więc ty tutaj nawet mogłabyś sobie
Krzesiwo zapalić.
toaletę postawić na środku, żeby <laughs> kupę robić czy coś.
Dobra. Dobrze, mam nadzieję, że mnie wybierzecie, bo ja bardzo chcę wygrać na te puszki, a ty mi wisisz ile już?
No nie, na pewno dwie z pierwszego odcinka z tej bitwy, potem jeszcze nie zliczyłam tam komentarzy.
3.
No i teraz zobaczymy, czy ja tobie będę musiała kupić puszki pet shopów, czy ty będziesz musiała posprzątać cały dom.
<laughs>
Okej, więc zrobimy oględziny naszych sypialni.
Ej, teraz mój ciuszek nie pasuje.
Przepraszam, że ja śpię. No, trochę nie pasuje.
Pasuje, no.
No, powiem wam, że ja uważam, że moja sypialnia jest lepsza.
A ja uważam, że moja jest. A gdzie ty masz suszarkę?
Oliwka.
Suszarkę.
Suszarka to jest w łazience u mnie, a tutaj miało być, że sypialnia.
A gdzie jest łazienka?
No nie ma, przecież tu sypialnię robiłyśmy, ale nie no. Ja nie mówię, że Oliwki jest zła, ale ja ze swojej jestem bardzo zadowolona. Pewnie tak samo jak Oliwka ze swojej.
Kuchni jeszcze nie robiliśmy.
Tak, kuchnię też będziemy musieli zrobić. No i dobrze, widzowie, głosujcie. Dobra, no wstanę do was, bo tak nieładnie spać chyba. Pamiętajcie, że jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
Ej, weszłam trochę tymi.
<gasps> Właśnie! Ty, weź na tą pufę!
Nie!
O nie, oszukaństwo! Nie dosyć, że ja mam jeszcze mniejsze pomieszczenie, to ja sobie tu usiądę. To jest wspólna pufa, wspólna pufa.
Dobra, usiądź sobie, dobra.
Bardzo dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie, że w komentarzach wybieracie ładniejszą sypialnię i możecie nam podpowiadać, co mamy robić dalej. Więc dziękujemy i do następnego. Hej, pa!
Siemanko! Pa!